Kanoników, Szanowni Państwo, drodzy młodzi, młodzi przyjaciele, jestem zaszczycona, że mogę dzisiejszy dzień zacząć tak pięknie. Zacząć Eucharystią w kościele wypełnionym młodymi ludźmi, dla których służba liturgiczna ołtarza i sport są w życiu najważniejsze. Chciałabym powiedzieć tak, że waszą, swoją obecnością dzisiaj pokazujecie, że wy już wygraliście. Wy wybraliście to, co w życiu najcenniejsze, a więc drogę do Boga i sport. Wam nie muszę mówić, czym jest fair play, bo wy doskonale wiecie. Trzymamy za was kciuki i życzę, żeby ten dzień był jednym z najpiękniejszych dni w waszym życiu. Dziękuję pięknie.
Bardzo proszę o przemówienie pana Jerzego Czeczka.
Witam bardzo serdecznie. Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję, że mogę tutaj w ten piękny ranek wspólnie z Wami otwierać tak piękną imprezę. Przede wszystkim zazdroszczę Wam jednej rzeczy, ponieważ kiedy ja byłem ministrantem, notabene, nie mieliśmy takiej wielkiej e, imprezy Mistrzostw Polski Ministrantów. E, nasze mistrzostwa polegały na tym, że wspólnie z księdzem, z kolegami siadaliśmy na, na rower, jechaliśmy do najbliższej wioski, tam rozgrywaliśmy mecze. To były wielkie, wielkie dla nas emocje. Dla mnie osobiście to był również jakiś początek spełnienia swoich marzeń w drodze na to, żeby być zawodowym piłkarzem. Ja przede wszystkim wam wszystkim, drodzy młodzi przyjaciele, życzę jednej rzeczy. Tych marzeń, które macie na pewno, żebyście potrafili do nich dążyć i je spełniać. Ale żeby te marzenia spełniać, trzeba wiele wyrzeczeń, wiele wiary w siebie, jak również wsparcia duchowego. Patrząc, patrząc na was tutaj, jak wielokrotnie oglądacie mecze w telewizji wybitnych zawodników, reprezentantów Polski, reprezentantów innych krajów, wydaje się wam to takie proste i takie łatwe. A żeby dojść na, tą, na ten szczyt, żeby osiągnąć sukcesy, trzeba wielu wyrzeczeń, wielu, wiele ciężkiej pracy, oczywiście również wiele szczęścia. Ja wam życzę przede wszystkim tej wytrwałości, dążenia do tych marzeń, ponieważ, ponieważ ten czas płynie bardzo szybko. I kiedy człowiek ma jakiś talent, najważniejszą rzeczą jest to, kiedy, kiedy przez te lata pracy osiągnie coś w życiu, stanie przed lustrem, będzie miał tą świadomość, że ten talent, który miał, Wykorzystał w pełni i będzie miał taką świadomość, że tego swojego życia nie stracił. Dlatego wszystkim Wam serdecznie życzę spełnienia tych marzeń, wiary, wsparcia, ponieważ ja również Wam muszę powiedzieć, że przez wiele lat spędzając czas na boisku przed wieloma meczami człowiek zawsze przeżywa i potrzebuje tego wsparcia. I, i ja dziękuję Bogu przez te lata, które wspierał mnie na boisku w tych przede wszystkim trudnych chwilach. Dlatego też Wam serdecznie tego życzę, zdrowia i tych emocji, które przez najbliższych, przez najbliższe dwa dni będą was, będą Wam towarzyszyły. Wiele pozytywnych wrażeń, tych, którzy będą odnosić zwycięstwa. Gratuluję już z góry tym, którzy będą przegrywać, ale tak jak tutaj arcybiskup powiedział, nie ma tych przegranych. Tak więc na pewno, na pewno również oni wyciągną z tego wnioski. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, zdrowia i wielu emocji. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o przemówienie księdza Pawła Guminiaka, inicjatora mistrzostw.
Kiedy rok temu mistrzostwa kończyły się w Gdańsku, już nie mogłem się doczekać, kiedy odbędą się kolejne. I, i cieszę się, że wszyscy tutaj znowu dotarli, że możemy po raz kolejny, po raz siódmy już się wspólnie bawić, przebywać ze sobą. I dziękuję księdzu Sebastianowi, archidiecezji częstochowskiej za tak wspaniałe u nas przyjęcie tutaj u Matki Bożej.
Bardzo proszę o przemówienie pana Jana, Jana Tomaszewskiego, a zarazem otwarcie siódmych mistrzostw, a po przemówieniu zobaczymy na koniec prezentację.
Witam serdecznie, Szanowni Państwo. Jestem szczęśliwy, że mogę uczestniczyć w takiej uroczystości. I przy okazji chciałbym się podzielić dwoma takimi zdaniami, właściwie myślami wypowiedzianymi przez naszego papieża Jana Pawła drugiego i przez pana Kazimierza Górskiego. Nasz papież ostatnio, są te publikacje, powiedział, że sport wymaga ogromnej wytrwałości i ogromnej wytrzymałości. Co miał tutaj na myśli? Przede wszystkim to, że uprawiając sport trzeba niejednokrotnie pokonać podczas zawodów i treningu własną słabość. Tego Wam życzę. Wierzcie mi, niejednokrotnie Jurek tutaj o tym mówił, nam podczas treningu słońce gasło, samo południe, to byliśmy tak wykończeni. Ale w tym momencie trzeba dać siebie jeszcze coś, pokonać własną słabość.
Wydaje mi się, że to jest przesłanie, które nam powinno nie tylko w sporcie, ale i w życiu towarzyszyć. Druga sprawa, pan Kazimierz Górski. Mam nadzieję, że nikogo nie obrażę uczuć, jeśli powiem, że był to papież polskiej piłki, który nam mówił jedną rzecz. Słuchajcie, można wygrać, przegrać, zremisować, ale po każdym meczu, nawet przegranym, zadajcie sobie w duchu jedno pytanie. Czy zrobiłem wszystko, żeby ten mecz wygrać? Jeśli zrobiłem, trudno. Przeciwnik był lepszy, zrewanżujemy się. Ja zrozumiałem te słowa, pan, te słowa pana Kazimierza po meczu, was tutaj w większości na świecie nie było, w siedemdziesiątym czwartym roku z, z R F N-em. To był mecz na wodzie, piłki wodnej, nie był to mecz piłki nożnej. Myśmy ten mecz przegrali jeden zero. Ale proszę mi wierzyć, wtedy nie było komórkowych telefonów. My otrzymaliśmy więcej po przegranym meczu z Niemcami telegramów gratulacyjnych niż przez całe mistrzostwa, podczas których wygraliśmy sześć spotkań. I były one jednej treści. Dla nas jesteście mistrzami świata, pozostał mecz z Brazylią. I to nam dopomogło. Także wierzcie, że wówczas zrozumiałem, co znaczy gloria victis, czyli chwała pokonanym. Tego życzę wam dzisiaj wszystkim. Zwycięzcom gratuluję, pokonanym również gratuluję. I póki co siódme Mistrzostwa Polski Ministrantów uważam za otwarte. Dziękuję.
Chłopaki, czekajcie chwilę, gdzie jest Patryk? Reszta. Ja się tam popchał.
Ale pamiętasz,
Bardzo ładnie.
Tak jest, tak jest.
Dobrze, chodź swoje. Chłopaki gromadne, chodźcie.
Gromadzić się.
To idziemy.
Nie.
Ładnie, kolorowo wyjdzie, tak? Dobrze. Już wziąłeś obrazek, ale tu masz jeszcze kogoś.
Księże arcybiskupie, chyba nie ma problemu, żeby to zamieścić na YouTube.
No.
Otwarcie.
Nie, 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 bardzo tak, tak, tak.
No, ja tam przez księdza Mariusza kiedyś, przecież ksiądz ma tyle y, spraw, że...
Mhm. Dobrze. Tak, tak, rozumiem, wiem.
A to chodzi o doprowadzenie biegów papieskich na olimpiadę.
Bardzo się cieszę, dobrze. Tak, tak. Tak, tak, tak.
Jeszcze mamy osiem lat pomalutku jakoś to.
Dobrze, dobrze. Bardzo, bardzo dziękuję.
Szczęść Boże.
Że ma obecnego kawalera. Tylko Anka jest tym całym, całym przeszkodą, ale no.